TVN, a na scenie oczywiście orkiestra OSP Nadarzyn, to oni otworzyli cały nasz finał i teraz są razem z nami. Jest tutaj bardzo gorąco, jeszcze będzie bardziej gorąco. Damian, nie pij! No takie małe, krótkie hasła, a my tutaj w studio gościmy was, jesteśmy z wami i dzisiaj także będziemy mówili o czymś, z czego jesteśmy bardzo dumni. Nasz program Ratujemy, uczymy ratować. Powinniśmy wszyscy potrafić udzielać pierwszej pomocy, to jest wręcz obowiązek, ale RUR, bo tak to nazywamy, działa świetnie.
To jest program, z którego jesteśmy szczególnie dumni. Ja tutaj sobie pozwolę wejść. Nauka pierwszej pomocy, szkolenia, 1263 szkolenia. Przeszkoliliśmy 34 788 nauczycieli, czyli wydaliśmy 3 199 478 podręczników. Ilość szkół objętych programem 13 616, czyli śmiało można powiedzieć, to program powszechny.
I można tak to powiedzieć. Przed chwilą mówiliśmy 3 199 478 takich podręczników, a to oznacza, że tyle dzieci przeszkoliliśmy, czyli czujemy się bardziej bezpiecznie. Także u nas strefa medyczna. Dzidzia, jeżeli mnie słyszysz, kochanie, teraz masz głos. Halo, Dzidzia.
Dzień dobry Państwu, jeszcze raz witam już tak naprawdę na cały dzień ze studia medycznego. Obok mnie pan profesor Jarosław Kierkuś, może ja przedstawię, bo Jurek wcześniej tego nie powiedział, kierownik kliniki gastroenterologii, hepatologii, zaburzeń odżywiania i pediatrii Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Panie profesorze, kupiliśmy 112 urządzeń i graliśmy dla gastroenterologii w 2003 roku. Proszę nam powiedzieć, co się zmieniło w międzyczasie, jakie nowe sprzęty się pojawiły, czy dzieci choruje więcej i co my jako fundacja i my wszyscy, zbierając pieniądze, możemy zrobić dla lepszego diagnozowania i leczenia dzieci.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tegorocznej akcji. W gastroenterologii dziecięcej przez te wiele lat zmieniło się dużo.
Okay.
Sprzęt mamy coraz bardziej nowoczesny. Pozwala nam na dokładne diagnozowanie i leczenie, mało inwazyjne leczenie pacjentów z problemami gastrologicznymi, takimi jak chorobami przełyku, z chorobami wątroby, z chorobami trzustki, z chorobami jelit. Bardzo dużo mamy w tej chwili pacjentów z nieswoistymi chorobami zapalnymi jelit. Ten sprzęt, szczególnie sprzęt endoskopowy, zmienił się przez te lata bardzo. Technologia poszła do przodu. My możemy wykonywać mało inwazyjne zabiegi w środku przewodu pokarmowego. To nam pozwala na szybsze leczenie tych dzieci, szybsze wyjście do domu. Więc no, naprawdę postęp jest ogromny i potrzeby są bardzo duże.
Bardzo pięknie dziękuję. Bardzo pięknie nam pan to powiedział. Widać, że roboty przed nami cała masa, więc dzisiaj pracujemy, zbieramy pieniądze i zaraz zabieramy się za pierwsze zakupy.
Bardzo dziękuję, cieszymy się, że możemy uczestniczyć w tej akcji.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, a na naszym koncie to są deklarowane pieniądze 37 milionów i przelatuje jeszcze dalej 37 milionów 458 tysięcy 371 złotych. A my jesteśmy po raz pierwszy z Nutrycją. To jest nasz nowy partner. Bardzo cieszymy się, pani Martyna Maczewska-Mała, czyli prezeska i już jest z darem. A więc słuchamy, mówisz.
Dzień dobry, dzień dobry. Nutrycja od lat zapewnia wsparcie żywieniowe procesu leczenia przez swoje produkty i usługi. Taki mały pacjent walczący z chorobą ma szczególne zapotrzebowanie na różne składniki odżywcze, a taka podaż nie zawsze jest możliwa. I to jest właśnie po konsultacji medycznej miejsce żywienia medycznego. Więc w tym roku, oprócz tego, że jesteśmy strategicznym partnerem...
50 sztuk takich pomp. I już mówię, poczekaj, bo zaraz jedziemy za anteny. Łódź, Katowice, Toruń, Gdańsk, Białystok, Warszawa otrzymają właśnie takie pompy. Bardzo dziękujemy i lecimy dalej.
I to wędruje do nas.
Cały czas orkiestra Nadarzyn gra bukiety kwiatów.
Przekazujemy, dzięki!
Są z nami kwiaciarze, bardzo dziękujemy. I to pierwszy bukiet właśnie w twoją stronę poleciał. I moi drodzy, my cały czas łączymy się i uwaga, aukcje, aukcje, WOŚP. Zobaczcie, co można spotkać na naszych aukcjach. WOŚP. Kitel kucharski Tomka Jakubiaka. Maciej Musiał zatańczy z sobą poloneza w stroju pana Tadeusza. Spotkanie i rozmowa od serca z Joanną Przetakiewicz-Rojens. Suknia wieczorowa Bogny Sworowskiej. Kolacja z Mikołajem Roznerskim. Obraz Twins Tadeusza Delmana. Wizyta na planie 17. edycji Mam Talent od Pauliny Krupińskiej. Mundur kapitański Borysa Szyca z serialu Heweliusz. Damian Michałowski i Marcin Stępniak narobią niezłego bigosu. Te i wiele innych aukcji możecie licytować na aukcje WOSP.org.pl. Moi drodzy, Klaudia i Kuba, tylko tyle powiem, czyli bohaterzy serialu niezwykłego, co tam się dzieje, jak oni się mają do siebie, ale są różne kłopoty. Ale oni są także na naszych licytacjach, czyli co można wylicytować.
U nas można wylicytować rolę i to, że będziecie...
Epizodyczną.
Epizodyczną rolę na planie Szpitala Świętej Anny. Wspaniali ludzie, wspaniała atmosfera, no i przede wszystkim wspaniała Klaudia Koścista.
I Kuba Świderski.
Z tego co wiem na ten moment 6800 zł.
Hodor, licytujemy, licytujemy, licytujemy jako niesforni pacjenci.
Licytujemy, pojedziemy do Świętej Anny.
Dobra, jest z nami młody człowiek. Klaudia, proszę bardzo, to dla ciebie na dobry początek.
To rzecz z ostatniej chwili.
Już, mów.
Dzień dobry, panie Jurku. Dzień dobry. I chciałem powiedzieć, że jestem tu piąty raz i że chciałem panu przekazać aniołka od Fundacji Ines i od pana Marka Sułka.
Dziękuję ci bardzo, Janku. A więc będziemy go licytowali. Jeszcze raz na Janka spojrzenie, wielkie brawo. I moi drodzy, sztuka więzienna, o której właśnie dużo mówiliśmy, ja to wszystko oprawiam. To jest wszystko bardzo pięknie opracowane, bardzo pięknie narysowane. Licytujemy, dziękujemy wszystkim osadzonym, którzy wspierają nas. Po prostu są razem z nami. Ferrari, chcecie mieć Ferrari? Tu jest 10 tysięcy, a może 10 milionów części na to Ferrari.
Następne wejście, moi drodzy, TTV, godzina 9:20. Gramy, jesteśmy, jest tutaj miła atmosfera, zapraszamy bardzo serdecznie.
Przyjedziemy do was tym Ferrari.
Wpadajcie, a my już lecimy internetowo, także z wiadomościami dla was. To mówiłem ja, prezes.
I love rock and roll i prezes Owsiak, ależ tam jest energia.
Oh yeah.